Rozmawiamy z Anią, organizatorką akcji na Uniwersytecie Jana Pawła drugiego w Krakowie. Aniu, powiedz proszę, skąd pomysł w ogóle na zorganizowanie takiej akcji na uczelni?
Pomysł trafił do mnie przypadkowo. Znalazłam profil Marzycielskiej Poczty na Facebooku, a stamtąd trafiłam na stronę internetową Marzycielskiej Poczty. Działam w dziennikarskim kole naukowym, dlatego pomyślałam, dlaczego nie zorganizować tego na uczelni. Wiem, że studenci lubią pomagać, ale często nie mają na to albo czasu, ani pieni- albo pieniędzy, bo zazwyczaj pomoc łączy się z wydatkiem finansowym. A tutaj możemy pomóc całkowicie za darmo, przy okazji szkoląc naszą profesję pisarstwa.
Wspomniałaś o tym, że fundusze potrzebne są, aby komuś coś ofiarować. Powiedz, jak cała koncepcja tutaj pisania listów w Marzycielskiej Poczcie oddziałuje na, na studentów, którzy przychodzą tutaj?
Akcja odbiła się bardzo pozytywnym echem w gronie studentów. Przychodzą i piszą praktycznie codziennie listy. Zazwyczaj jest to te, takie samo grono, ale dołączają też, dołączają do nas też nowe osoby, właśnie wchodzą. Piszą, piszą nie tylko studenci z Uniwersytetu Papieskiego, ale także osoby z zewnątrz. Przyszedł do nas kolega, który w ogóle nie jest związany z uczelnią, jednak dostał wiadomość o takiej akcji i codziennie włącza się w pisanie listów.
Jakie jest zainteresowanie do tej pory w liczbach? Mogłabyś podać?
Dokładnej nie mogę podać, będziemy dopiero wiedzieć w czwartek wieczorem, ale wiemy już na pewno, że każde dziecko dostanie po kilka listów.
Jak wygląda proces, w jaki sposób trafia taki list do dziecka od początku, od jego napisania?
Najpierw trafia do naszej magicznej skrzynki, którą zrobiła dla nas Sylwia. Następnie grupujemy listy nazwiskami, a następnie wszystkie listy, które są do danego dziecka, trafiają do jednej dużej koperty i jedna duża koperta trafia do dziecka.